System bankowości ewoluuje. Dawniej, żeby nadpłacić kredyt, musieliśmy iść do banku w godzinach pracy naszej, w godzinach pracy banku, czyli w godzinach pracy, kiedy my pracujemy. Dzisiaj mamy system bankowości internetowej. Możemy nadpłacać kiedy chcemy, ile chcemy, w dowolnej porze dnia i nocy. I jeżeli sobie zrobimy założenie następujące, że dzisiaj mamy raty malejące i rata malejąca jest na przykład 4000, a rata równa jest 3000, to nie ma sensu się dzisiaj zarzynać i brać i płacić te 4000 złotych i potem coraz mniej, coraz mniej. Mamy lepsze rozwiązanie. Idźmy w kierunku takim, że weźmy sobie te raty równe i ten 1000 złotych do tych 4000 sobie nadpłacajmy. I wówczas wyjdzie dużo taniej i jeszcze szybciej spłacimy kredyt. Reasumując, dzisiaj wybieramy raty równe, ponieważ mamy system bankowości internetowej, możemy sobie nadpłacać i wychodzi nam dokładnie na to samo, jakbyśmy sobie wzięli raty malejące, a wręcz nawet powiedziałbym lepiej.